Czym są afirmacje i jak mogą pozytywnie wpłynąć na nasze życie, na poprawę różnych sfer naszego życia i jak z nimi pracować? Dzisiaj będzie o tym. Ja nazywam się Dagmara Gmitrzak, jestem terapeutką holistyczną, socjologiem, autorką książek rozwojowych. I dzisiaj mówimy o mocy pozytywnych słów. Wiemy o tym, że w naszej podświadomości mamy mnóstwo programów. One są tak jakby zapisane na tym twardym dysku. I niektóre z tych programów wcale nie działają pozytywnie w naszym życiu. Innymi słowy, dajmy na to, sfera finansowa. Jeżeli w podświadomości mamy taki zapis, że pieniądze tak naprawdę szczęścia nie dają, nie są pozytywne, tylko są brudne, to zastanówmy się, czy będziemy pieniądze przyciągać do swojego życia. A co jeżeli chodzi o sfery relacji, miłości? Jeżeli mamy taki program, że miłość prowadzi, nie wiem, do bólu, że relacje tak naprawdę są bardzo trudne, ciężkie, czy będziemy przyciągać partnerów takich, żeby czuć miłość, czy będzie nam się wiodło w tych relacjach? No, z dużym prawdopodobieństwem nie. Więc afirmacje, czyli pozytywne zdania, słowa, które mówimy na głos, bądź w myślach, bądź je zapisujemy, są jedną z takich form pracy nad sobą, nad poprawą, nad udoskonaleniem, że tak powiem, um, i zwiększaniem satysfakcji w jakiejś sferze życiowej. Ale czy to działa jak magia? No nie, to nie ma żadnej magii. Po prostu, kiedy myślimy w dany sposób, to wewnętrznie też się nastawiamy właśnie w taki pozytywny sposób i w ten sposób wpływamy na to, co, co przyciągamy do swojego życia. Mówi się, że tak działa prawo przyciągania. To, co wysyłamy, to, co to przyciągamy do własnego życia. Czyli jak pracować z afirmacjami, żeby działały dla nas. Zapraszam do części praktycznej. Zaczynamy w takim razie praktykę z afirmacjami. Jak można zmienić tak zwany negatywny program w naszej podświadomości na taki, który nam służy, który przyciąga dobrostan. Także mamy możliwość doświadczenia dobrostanu w naszym życiu.
Właśnie praca z afirmacjami to jest jeden ze sposobów. Mówi się, że potrzebujemy minimum dwadzieścia jeden dni na to, żeby powstały nowe połączenia między neuronami w naszym mózgu. Innymi słowy, żeby zmienić dany program w podświadomości na inny. Afirmacje, czyli to powtarzanie pozytywnych słów w postaci na przykład pisania albo mówienia na głos, temu właśnie służy. Do tej praktyki potrzebujesz kartki, bo ja dzisiaj chcę Cię zachęcić do praktyki pisaniowej. Wybierz sobie jedną afirmację, którą chciałabyś, chciałbyś zaimplementować do swojej podświadomości. Innymi słowy, przeprogramować jakiś program w swojej podświadomości na taki, który będzie Ci służył, na pozytywny. Powiedzmy, że dotyczy to, powiedzmy, przyjęcia radości, doświadczania więcej radości w swoim życiu, tak? Albo odczuwania więcej miłości w swoim życiu. Napisz to zdanie pozytywne w takiej formie, która Ci najbardziej odpowiada. Na przykład doświadczam miłości w moim życiu, zasługuję na to i napisz to zdanie na swojej kartce. Po czym przedziel tą kartkę pionową kreską i czytaj przez jakiś czas to pozytywne zdanie, następnie zapisuj wszystkie reakcje, które masz na tą nową treść. Bo teraz zobaczcie, te reakcje, które mamy na tą pozytywną afirmację, są bardzo ważne, bo one mówią właśnie o tym całym procesie wewnętrznym, który się uruchamia w nas, w naszej podświadomości. I ważne jest, żeby być w tym kontakcie z tym, co się dzieje, dlatego że zmiana tego programu następuje krok po kroku, a nie w taki magiczny sposób od razu. Więc powoli napisz wszystkie reakcje, jakie masz, kiedy czytasz albo mówisz na głos to pozytywne zdanie. Na przykład, nie, nie wierzę w to. Mm, to jest nieprawda. Trudno mi w to uwierzyć, że tak właśnie jest. I w pewnym momencie nastąpi takie przełamanie i poczujesz, że hmm, właściwie tak może być w moim życiu. Mogę przecież doświadczać więcej radości. Mogę doświadczać więcej miłości. To jest ten moment, kiedy już się za-, zaczyna coś zmieniać w twojej podświadomości. Okay? I dobrze jest taki proces powtarzać sobie, no tak jak mówiłam, dwadzieścia jeden dni to jest dla wytrwałych. <laughs> Być może wielu z Was nie ma po prostu czasu na to, żeby praktykować to ćwiczenie przez powiedzmy, no nie wiem, trzy pięć minut dziennie, ale jeżeli naprawdę chcecie zmienić coś w swoim życiu, w danej sferze życia, to jest to jeden ze sposobów. Okay? Ja nie mówię, że to będzie działało po trzech dniach, ale coś zacznie się zmieniać, jeżeli zaczniesz to wprowadzać po prostu do swojego życia. I teraz po kilku dniach, kiedy poczujesz, że rzeczywiście hmm, tak jest, otwieram się na to, po prostu powtarzaj sobie to zdanie w myślach. Możesz sobie też zrobić taką naklejkę na lustrze na przykład, napisać to zdanie, będziesz codziennie widzieć właśnie tą pozytywną treść. W ten sposób programujesz pozytywnie swoją podświadomość. No Oczekuj z otwartością na to, co się będzie działo w Twoim życiu, kiedy ta nowa treść po prostu zacznie działać, zacznie przyciągać zupełnie co innego do Twojego życia, bo ja wierzę, że jesteśmy trochę jak magnesy, tak? To, co jest w naszej podświadomości, przyciąga do nas odpowiadające tej treści w podświadomości zdarzenia, ludzi, sytuacje, tak? Bo właśnie jesteśmy jak magnesy, a możemy wpłynąć na te programy w podświadomości. Okej. Więc dzisiaj było o tym, jak za pomocą afirmacji pozytywnie zmieniać swoje życie, ale pamiętajmy, że przede wszystkim działanie, tak? Czyli wychodzimy do świata. To nie jest tak, że tylko praca z afirmacją pozytywnie wpływa na nasze życie. To od tego się zaczyna, od naszego mindsetu, od sposobu myślenia, ale też wychodźmy do świata, do innych ludzi. Wszystkiego dobrego. Zapraszam też do kontaktu indywidualnego, również na moją stronę rozwój osobisty kropka waw kropka p l i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.